My też.
Dobra, możesz robić, możesz
Ja też.
Widzą człowieka, który się...
robić, możesz robić.
Ja za subskrypcję się kurwa poraziłem.
Poczekajcie, Berecik, Berecik, ja powiem, bo mi się dłużej zejdzie, okej? Ja powiem już.
Ale ja już odpaliłem.
Ok? Mi się... No to mówię, poczekaj!
My też już nagrywa.
Chuj, kurwa.
Poczekaj, kurwa!
No to się porazić kilka razy.
Czek, daj mu chwilę, daj jej chwilę, daj jej chwilę, bo ona...
Kurde, czekaj. Daj mi sekundę, bo mi program...
Ej, ale mi enkodowanie
Ja mam inny program.
Dawaj, no.
przeskoczyło chyba system.
No czekaj!
No dawaj, kurwa!
Gdzie tyle daje 20 tysięcy wąsaczy.
Mi komputer zaraz wybuchnie.
Ale to kamera party jest.
Czekaj, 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 bo mi zaraz komputer wybuchnie. Czekaj.
Ale lagi.
Dobra.
Coś poleciało?
Jest!
Kurwa? Gdzie?
Dawaj już!
Dajesz.
Czekaj, bal. Czekaj, czekaj, muszę zobaczyć. Dostałem? Co jest? Nie dostałem, kurwa. Nie poleciało 20 tysięcy. Dobra, chuj.
Dobra, mi zaraz komputer wybuchnie.
Się dzieje? Jakie
Dawaj.
O, kurwa! O, jak kurwa dawno się nie raziłem, jak ja tego nie chcę, ale jednak chcę za 20 tysięcy. Aaaa, kurwa! Aaaa!
Do it!
A, kurwa!
Nie, no, na pewno było.
Czekaj! A, kurwa! A, kurwa!
Boże! O mój Boże!
To, kurwa, kropki będę znowu miał. Wyleczyłem się z tego. Jak ludzie się tną, ja się rażę prądem. Jestem oryginalny, kurwa.
Nie.
No,
Dobra.
Kurwa, ile? Ile mi przelałeś?
20 tysięcy.
Ja pierdolę, kolejny, nie.
Kto dał? Kto dał? Kto dał?
Ej, ja wiem, jak nazwę odcinek.
Ej, można właśnie ej, mogę wrzucić to na kanał?
Poraziłem się trzy razy. Trzy, na który? Jasne, kurwa. Możesz napisać też PTV/LumpFuu.
Ej, ja wiem, jak nazwę odcinek, tylko NZ, NZ, zaklepuję tą nazwę odcinka.
Jaką?
Ja nazwę ten odcinek Samookaleczanie się by LumpFuu.
Dobrze, dobrze, może być.
Tutaj mam samookaleczanie się, ale tego nie zrobię, ponieważ to jest na całe życie.
Ale ja go zaklepałem. Ale ja go zaklepałem. Bo mi mogą za to zdjąć filmik. Nie.
To jest za całe życie.
Nie przejmuj się.
No, za na przykład jakieś takie narzędzia
Mordo, czy ja...
Za co zdjąć filmik?
itp. No na przykład ostatnio typowi ściągnęli za to, że pokazali.
Big Maczeta.
Nie no, wiesz co, noże są ciulowe.
Czekaj, pójdę po maczetę mojego starego.
Wolę coś takiego. Okej.
Gościu, co chce pokazać maczetę.
Ale LumpFuu się daje za te wąsacze, nie powiem, że nie.
Ej, NZ, ja jeszcze w ogóle nie wrzuciłem jednego odcinka. Widzowie, którzy teraz są, będą wiedzieli przedpremierowo, że będzie jeszcze jeden odcinek z zadymki, jak gościu grał na akordeonie o 21:30.
O.
Ja to nie wiedziałem,
No, ale widzowie, ale cichutko, cichutko.
Byłem tam.
Wszyscy, co są tutaj na kanale, potwierdzają w tym momencie, bo to prawda jest. Nawet NZ.
NZ.
<laughs>
Nawet NZ.
Sprawdź PW Lump.
No dobra, to mu powiemy.
Lump poszedł.
Spokojnie, Wierzymy w to. Ja to nawet... Ej. Dobra, ja nagram potem osobny odcinek.
Tak.
Dzisiaj chyba 3 odcinki wlecą. Widzowie, PogChamp.
Za takie poświęcenie?
Wyślij link do kanału na priv, bo tyle jest.
W porządku.
Ja zaraz też wyślę.
Dobra, kurwa, nawołujemy dzika!
Ej, ale ja mam takie enkodowanie przeciążone, że mi zaraz komputer wybuchnie.
Mój stary... <laughs> O, LumpFuu! <laughs> Co LumpFuu?
Zobacz PV, zobacz PV, zobacz PV.
Prawdzie? PV?
No.
No nic nie mam. Znaczy zobaczyłem, że 20 tysięcy, ale ja już się poraziłem 3 razy, kurwa. Miałem się raz porazić. Dałem wam jednego w gratisie, kurwa.
O, ale widz.
Ma.
Dobra, mam nadzieję, że to koniec.
Ale więc nie ma sensu.
Dobra, czekaj. Stal damasjańska. Czekaj, czekaj. Masz, kurwa. A nie, to nie stal. Ale jest nawet, kurwa, grawerowany dla mojego starego.
O, no, twój tata ma
Cześć Paweł.
I jest...
nie
A masz karambit?
<laughs> Jestem twoim ojcem, siema, essa.
Masz. Pa.
Dobra.
A masz karambita?
70 lat. Wiesz, ty nie jesteś moim ojcem. Ja mam, kurwa, w klasie wyżej, czyli w czwartej klasie technikum, Pawła Czapczyńskiego w mojej szkole.
Cicho wiem.
Mam mojego starego i jeszcze jest w klasie o wyżej z tą samą literką co moja. Ja jestem 3D, on jest 4D, kurwa.
Ej, dobra, widzowie, czy chcecie
<laughs> Pog.